Religia nie jest poszukiwaniem prawdy. Jest systemem zarządzania ludzkim lękiem. Każdy człowiek, którego chcesz poprowadzić, nosi w sobie trzy fundamentalne, niezbywalne lęki. To nie jest jego słabość. To jest twój surowiec. Twoim zadaniem nie jest ich eliminacja. Twoim zadaniem jest zaoferowanie na nie produktu, oferty i usługi. Pierwszym i najpotężniejszym lękiem jest strach przed nicością. Biologiczny pęd do życia jest w konflikcie z intelektualną świadomością śmierci. To tworzy w ludzkiej psychice potężną pustkę. Twoim pierwszym produktem musi być nieśmiertelność. Musisz ją zaoferować w wiarygodnej formie. Nie jest ważne, czy to będzie reinkarnacja, życie wieczne w raju, czy technologiczny transfer świadomości do maszyny. Kluczowa jest obietnica, że ja nie kończy się wraz z ostatnim oddechem. Aby ta oferta była skuteczna, musi być podana z absolutną, niezachwianą pewnością. Tu wchodzi w grę pierwszy element ciemnej triady, czyli narcyzm. Nie twój płytki narcyzm, ale twoja rola założyciela. Musisz być narcystycznym zbawcą. Musisz być jedyną osobą, która zna drogę, która otrzymała objawienie, która gwarantuje skuteczność tego produktu. Twoja niezachwiana wiara w siebie i w swoją ofertę jest kluczowa, by inni mogli w nią uwierzyć. Ludzie nie podążają za tymi, którzy mają wątpliwości. Podążają za tymi, którzy oferują im pewność w obliczu największego strachu. Drugim lękiem jest strach przed niesprawiedliwością. Świat jest chaotyczny, a cierpienie często wydaje się losowe. Dobrzy ludzie chorują, źli odnoszą sukces. To budzi frustrację i poczucie bezsilności. Twoją ofertą musi być ostateczna sprawiedliwość. Obietnica, że na końcu, w innym wymiarze lub w innym życiu, wszystkie rachunki zostaną wyrównane. Tu wchodzi w grę makiawelizm. Nie chodzi o to, by stworzyć sprawiedliwy świat teraz. Chodzi o to, by użyć obietnicy przyszłej sprawiedliwości jako narzędzia do zarządzania zachowaniem ludzi dzisiaj. Karma, sąd ostateczny, to potężne mechanizmy. Sprawiają, że cierpienie nabiera sensu. Staje się próbą wiary, karą za poprzednie grzechy lub inwestycją w przyszłą nagrodę.
Z perspektywy założyciela musisz patrzeć na ludzkie cierpienie w sposób instrumentalny. Każda tragedia, każda niesprawiedliwość staje się wtedy nie argumentem przeciwko twojemu systemowi, ale dowodem na jego prawdziwość. Trzecim najbardziej wszechobecnym lękiem jest strach przed chaosem, przed bezsensem istnienia w zimnym, obojętnym wszechświecie. Ludzki mózg jest maszyną do szukania wzorców. Kiedy ich nie znajduje, wpada w panikę. Twoją usługą musi być kosmiczny porządek. Musisz dostarczyć wielką narrację, która wyjaśnia wszystko. Skąd przyszliśmy, po co tu jesteśmy i dokąd zmierzamy. I tu przydaje się trzecia cecha ciemnej triady, czyli psychopatia. A konkretnie jej aspekt chłodnej, pozbawionej empatii kalkulacji. Musisz bezwzględnie podporządkowywać całą złożoność świata swojej prostej, spójnej opowieści. Twoja narracja musi być odporna na fakty, które do niej nie pasują. Musi mieć swojego bohatera, ciebie lub siłę, którą reprezentujesz, swojego wroga, czyli źródło wszelkiego zła i jasny cel. Z zimną krwią odrzucasz wszystkie niuanse i szarości. Tworzysz czarno-biały świat, bo tylko taki świat daje ludziom poczucie klarowności i orientacji. Gdy zaoferujesz te trzy rzeczy, produkt nieśmiertelności, ofertę sprawiedliwości i usługę porządku, stworzysz fundament. Zaspokoisz najgłębsze, egzystencjalne potrzeby, których nie jest w stanie zaspokoić żaden inny system. Masz już swoich pierwszych, najbardziej zagorzałych wyznawców. Teraz musisz dać im mit, w który mogą wierzyć i prawo, według którego mogą żyć. Twoi pierwsi wyznawcy już tu są. Przyciągnęła ich twoja obietnica. Nadzieja na nieśmiertelność, ostateczną sprawiedliwość i porządek w chaosie. Ale sama obietnica jest ulotna i bez sensu. Teraz musisz dać im historię, w którą mogą uwierzyć i zasady, według których mogą żyć. Musisz zbudować dla nich nową, prawdziwą rzeczywistość. Zaczynamy od mitologii założycielskiej. To nie jest opcjonalny dodatek, to jest absolutny rdzeń, kręgosłup twojego systemu. To opowieść, która legitymizuje twoją władzę i twoje przesłanie. Musi być skonstruowana precyzyjnie. Centralnym jej punktem jesteś ty, czyli postać założyciela. Twoja historia musi być mitem. Nie, nie możesz być po prostu kolejnym inteligentnym człowiekiem z dobrym pomysłem. Musisz być kimś wyjątkowym. Musisz przejść przez okres prób, cierpienia i odosobnienia, co uwiarygodni twoją przemianę. Jezus na pustyni, Mahomet w jaskini. Ten schemat się powtarza, bo jest narracyjnie skuteczny. Pokazuje, że twoja wiedza nie pochodzi z książek, ale z głębokiego, osobistego doświadczenia, które cię odmieniło.
Kluczowy jest moment objawienia. Twoja prawda nie może być wynikiem twoich własnych przemyśleń. Musi zostać ci dana przez Boga, anioła, kosmitę albo w akcie mistycznego wglądu w naturę wszechświata. Źródło musi być zewnętrzne i niepodważalne. Ale dlaczego? Bo z ludzkim filozofem możesz dyskutować. Z boskim posłańcem się nie dyskutuje. To natychmiast stawia ciebie i twoje nauki ponad wszelką krytykę. To ty jesteś naczyniem, kanałem, przez który przepływa wyższa prawda. Najskuteczniejsza mitologia rzadko kiedy jest tworzona od zera. Najlepiej jest zhakować istniejące już głęboko zakorzenione w kulturze mity. Ogłoś się kolejnym prorokiem w znanej linii. Powiedz, że poprzednie objawienia zostały zniekształcone przez ludzi, a ty przynosisz ostateczną, oczyszczoną wersję prawdy. To daje ci natychmiastową legitymację i historyczną głębię, pasożytując na autorytecie starszych systemów. Całe to objawienie musi zostać skodyfikowane w formie tekstu źródłowego. Święta Księga, zbiór pism, manifest. Słowo pisane daje iluzję trwałości i obiektywizmu. To fizyczny dowód na prawdziwość twojej misji. A teraz najważniejsza zasada projektowa. Twój tekst musi być celowo niejasny. Musi być gęsty od metafor, alegorii i pozornych sprzeczności. Prosty, klarowny tekst. Każdy może zinterpretować go sam. Tekst niejasny wymaga ciebie i twojej przyszłej kasty kapłanów, jako jedynych uprawnionych tłumaczy. Kto kontroluje interpretację, ten kontroluje całą doktrynę. Gdy twoi wyznawcy uwierzą już w historię i twoją wyjątkową rolę, potrzebują konkretnych instrukcji na codzienne życie. Potrzebują mapy, a mapą jest kodeks moralny. Jego celem nie jest uczynienie ludzi dobrymi w potocznym rozumieniu. Jego celem jest uczynienie ich przewidywalnymi i łatwymi do zarządzania. Świat jest pełen moralnych szarości, co zmusza do myślenia i rodzi niepokój. Twój kodeks musi być czarno-biały. Musi wprowadzić prosty, binarny system. Dobro i zło, grzech i cnota, czyste i nieczyste. Taki system eliminuje niuanse i drastycznie redukuje lęk decyzyjny, dając wyznawcom poczucie moralnej pewności. Skup się na kontrolowaniu tego, co najbardziej pierwotne, czyli jedzenia, seksu i relacji rodzinnych. Wprowadzając specyficzne, często arbitralne zasady dietetyczne, co jest koszerne, a co nie, kiedy obowiązuje post i tak dalej, tworzysz codzienny fizyczny rytuał, który wzmacnia tożsamość grupową i odróżnia twoich wyznawców od innych. Regulując życie seksualne, z kim można, jak można i kiedy można, wchodzisz do najbardziej intymnej sfery ludzkiego życia, zdobywając nad nią ogromną władzę.
Wprowadź pojęcie grzechu lub nieczystości. Poczucie winy jest jednym z najpotężniejszych narzędzi kontroli. Jeśli twoi wyznawcy czują się wewnętrznie brudni lub wadliwi, będą nieustannie potrzebować ciebie i twojego systemu, by uzyskać oczyszczenie i przebaczenie. Ty stajesz się dysponentem ich spokoju sumienia. I najważniejsze, ten kodeks, podobnie jak mitologia, musi pochodzić z twojego objawienia. To nie są twoje zasady. To są zasady siły wyższej. Kara za ich złamanie nie jest tylko społeczna, jest ostateczna i często wieczna. To podnosi stawkę do maksimum. Więc masz już historię i zasady, ale to wciąż tylko abstrakcyjne idee. Żeby wiara stała się żywym, pulsującym, codziennym doświadczeniem, system potrzebuje mięśni i krwiobiegu. Potrzebuje fizycznych, powtarzalnych działań, które zamienią ideę w nawyk. Potrzebujesz jeszcze rytuałów. Rytuał to fizyczne, ucieleśnione działanie, które zamienia abstrakcyjny dogmat w namacalne, osobiste doświadczenie. Jego siła leży w powtarzalności i strukturze. Nasz mózg kocha wzorce. W chaotycznym świecie przewidywalny, niezmienny rytuał daje ogromne poczucie bezpieczeństwa i kontroli. Nie musisz myśleć, nie musisz podejmować decyzji. Po prostu podążasz za znanym scenariuszem. Odmawiasz modlitwę, wykonujesz określone gesty, śpiewasz pieśń. Ten automatyzm wycisza analityczny, krytyczny umysł i wprowadza w stan głębokiej koncentracji lub medytacji. Co więcej, rytuał sprawia, że wiarę można dosłownie poczuć w ciele. Abstrakcyjny koncept oczyszczenia z grzechu staje się więc realny, gdy czujesz na skórze zimną wodę podczas chrztu lub zanurzenia. Prośba do bóstwa staje się namacalna, gdy padasz na kolana, skłaniasz głowę i wykonujesz gest poddania. Rytuał przenosi wiarę z głowy do mięśni i kości, czyniąc ją częścią twojej fizycznej pamięci. Ale najważniejszą funkcją rytuału jest tworzenie wspólnoty. Rzadko kiedy są one wykonywane w samotności. Są działaniem zbiorowym. Badania z pogranicza neurologii i antropologii pokazują, że gdy setki ludzi w tym samym momencie wykonują te same rytmiczne czynności, czyli klaszczą, śpiewają, kołyszą się, ich tętno, oddech, a nawet fale mózgowe potrafią się złączyć. To potężne, pierwotne doświadczenie, które zaciera granice indywidualnego ja i tworzy uczucie bycia częścią jednego, wielkiego, pulsującego organizmu. To buduje więzi znacznie silniejsze niż sama wspólnota poglądów. Gdy masz już tak zjednoczoną grupę, wchodzi w grę ostatni kluczowy element. Świadome zarządzanie jej tożsamością poprzez stworzenie wyraźnej granicy między nami a nimi. To najpotężniejszy mechanizm psychologii społecznej.
Twoim zadaniem jako założyciela jest zbudowanie narracji, w której twoja grupa, my, jest wyjątkowa. Czyli jesteśmy wybrani, oświeceni, zbawieni. Posiadamy dostęp do unikalnej prawdy, która jest niedostępna dla reszty świata. To karmi narcystyczną potrzebę bycia specjalnym i buduje ogromną dumę z przynależności. Jednocześnie świat na zewnątrz, czyli oni, musi być przedstawiany jako zepsuty, zagubiony, grzeszny, prymitywny lub po prostu wrogi i słaby. Oni nas nie rozumieją, prześladują nas, zazdroszczą nam naszej prawdy. Taka mentalność oblężonej twierdzy jest niezwykle skuteczna. Po pierwsze, wzmacnia więzi wewnątrz grupy w obliczu wspólnego wroga. Po drugie, zniechęca do opuszczania wspólnoty, bo na zewnątrz jest tylko niebezpieczeństwo i pustka. W tym momencie cechy ciemnej triady stają się potężnymi narzędziami. Twoja makiaweliczna natura pozwala ci projektować rytuały, które wzmacniają twoją władzę. Na przykład rytuały publicznej spowiedzi, które upokarzają jednostkę i dają ci wiedzę o jej słabościach, stając się narzędziem szantażu. Twój narcyzm jest nieustannie karmiony przez uwielbienie grupy, która widzi w tobie jedynego przewodnika, a twoje psychopatyczne, chłodne podejście pozwala ci instrumentalnie traktować onych. Dehumanizować krytyków, usprawiedliwiając agresję wobec wrogów wiary i bez skrupułów odcinać członków od ich niewierzących rodzin, by wzmocnić kontrolę. Mamy kompletny system, opowieść, która nadaje sens, prawo, które porządkuje życie i rytuały, które budują nawyk i spajają grupę w lojalną, zdyscyplinowaną, odciętą od reszty świata wspólnotę. System jest gotowy. Mamy to wszystko. Mitologię, która nadaje sens. Ale każda wielka idea, nawet ta najbardziej rewolucyjna, jest z natury śmiertelna. Jest jak płomień świecy. Może umrzeć wraz ze swoim twórcą lub rozpaść się na tysiąc sprzecznych ze sobą mniejszych płomyków. Jak więc sprawić, by idea przeżyła swojego twórcę? Jak sprawić, by przetrwała stulecia, a nawet tysiąclecia w relatywnie nienaruszonej formie i objęła swoim zasięgiem cały świat? Do tego potrzebne są technologie nieśmiertelności. Dwa kluczowe, powiązane ze sobą mechanizmy. Biurokratyczna struktura, która chroni ideę od wewnątrz, i narzędzia psychologii grupowej, które chronią ją przed światem zewnętrznym.
Pierwszym i największym kryzysem dla każdego nowego ruchu jest śmierć jego założyciela. To tworzy próżnię władzy i kryzys autorytetu. Kto teraz ma prawo interpretować słowa mistrza? Kto będzie rozwiązywał spory? Rozwiązaniem jest transformacja. Ruch musi przejść z fazy start-upu prowadzonego przez wizjonera do fazy korporacji, zarządzanej przez profesjonalną kadrę. W religiach tą kadrą jest klasa kapłańska. Stworzenie tej klasy, kapłanów, pastorów, imamów, mnichów, to akt, który przenosi autorytet z jednej śmiertelnej osoby na całą trwałą instytucję. Ich zadaniem jest walka z całym chaosem. Najważniejsza jest walka z chaosem doktrynalnym. Gdy założyciel umiera, pojawia się wiele różnych, często sprzecznych ze sobą wersji jego historii i nauk. Tu wkracza proces kanonizacji. To moment, w którym rosnąca w siłę instytucja dokonuje autorytarnej selekcji. Weźmy na przykład wczesne chrześcijaństwo. Przez pierwsze wieki istniało nie cztery, ale dziesiątki różnych Ewangelii. Tomasza, Marii Magdaleny, Judasza. W czwartym wieku na soborach takich jak ten w Nicei ojcowie Kościoła wybrali te teksty, które pasowały do ich oficjalnej, rodzącej się doktryny, a resztę odrzucili jako herezję. Kanon nie jest więc po prostu zbiorem autentycznych tekstów. Jest narzędziem politycznym. To akt cenzury i edycji, który tworzy jedną, oficjalną wersję historii. Zamyka dyskusję i daje kaście kapłańskiej monopol na interpretację prawdy. Gdy system jest już stabilny i jego doktryna zamrożona, musi zacząć więc rosnąć. Poza dziedziczeniem wiary w rodzinie kluczowa jest konwersja. Rzadko kiedy jest ona wynikiem debaty teologicznej. Najczęściej ma miejsce, gdy system religijny precyzyjnie trafia w czyjś kryzys egzystencjalny. Ludzie najbardziej podatni na nową wiarę to ci w momencie życiowego zwątpienia. Religia oferuje im wtedy gotowy pakiet ratunkowy, nową tożsamość, nową wspólnotę i co najważniejsze, nową narrację, która nadaje sens ich cierpieniu. Samo pozyskanie nowego członka to jednak dopiero połowa sukcesu. Trzeba go jeszcze w tej grupie utrzymać. Do tego służy najpotężniejszy mechanizm psychologiczny, jaki zna ludzkość. Świadome budowanie granicy między nami a nimi. Nasz mózg jest zaprogramowany do myślenia w kategoriach plemiennych, czyli my, nasza grupa, to ci bezpieczni, dobrzy, godni zaufania. Oni, obcy, to potencjalne zagrożenie.
Religia w mistrzowski sposób wykorzystuje ten instynkt. Tworzy potężną grupę wewnętrzną. Nas, wiernych, nas, oświeconych. Bycie częścią tej grupy daje poczucie bezpieczeństwa i wyższości. Jednocześnie świat na zewnątrz jest przedstawiony jako ich terytorium. Miejsce zepsute, grzeszne i niebezpieczne. Taka wizja świata zniechęca do opuszczania grupy, bo na zewnątrz jest tylko zagrożenie i pustka. Lojalność wewnątrz tej grupy jest wzmacniana przez kilka niezwykle skutecznych, nieoczywistych technik. Jedną z nich jest stosowanie kosztownych sygnałów. To zasady i rytuały, które są trudne i kosztowne dla jednostki, jak ścisły post, celibat, oddanie majątku czy bolesne rytuały inicjacyjne. Z perspektywy logiki wydają się one bezsensowne, ale z perspektywy psychologii grupowej są genialne. Działają jak test lojalności. Jeśli ktoś jest gotów ponieść realny wysoki koszt, by należeć do grupy, to jest to wiarygodny sygnał dla reszty, że jest on w pełni zaangażowany. To odfiltrowuje niezdecydowanych i buduje niezwykle silne zaufanie wśród tych, którzy zostali. Kolejnym narzędziem jest hermetyczny język. Specjalistyczna terminologia, zbawienie, karma, herezja to działa jak hasło. Wzmacnia poczucie bycia wtajemniczonym i tworzy barierę komunikacyjną, która utrudnia osobom z zewnątrz krytykę systemu. Na koniec niezwykle potężnym mechanizmem utrzymania członków w systemie jest psychologiczny efekt utopionych kosztów. Czyli im więcej zainwestujesz w grupę, swój czas, pieniądze, a przede wszystkim swoje relacje, często zrywając kontakty z niewierzącą rodziną, tym trudniej jest ci z niej odejść, nawet jeśli zaczniesz mieć wątpliwości. Twój mózg, nie chcąc przyznać się przed samym sobą, że popełnił błąd i zmarnował tak ogromne zasoby, będzie miał tendencję do racjonalizowania i wzmacniania swojego pierwotnego wyboru. Uznanie, że to wszystko było pomyłką, byłoby psychologicznie zbyt kosztowne. W ten sposób, poprzez połączenie hierarchii, kanonu, strategii i wzrostu potężnych mechanizmów psychologii grupowej, idea staje się niemal nieśmiertelną, samoreplikującą się instytucją społeczną. Wydaje się, że poznaliśmy kompletny projekt. Ale każdy, kto buduje potężną, wpływową strukturę, prędzej czy później musi zmierzyć się z drugą, największą siłą w ludzkim świecie – władzą świecką, państwem. Ten ostatni rozdział to analiza tej skomplikowanej, często mrocznej relacji. To opowieść o tym, jak te dwie potężne siły, wiara i władza, od tysięcy lat toczą ze sobą nieustanną grę, która może przybrać trzy główne formy: symbiozy, konfliktu lub subtelnego przenikania.
Najczęstszym i historycznie najbardziej stabilnym modelem jest symbioza, czyli sojusz tronu i ołtarza. To układ, w którym obie strony czerpią ogromne korzyści. Państwo daje religii ochronę, status i zasoby. W zamian religia daje państwu coś znacznie cenniejszego. Boskie uzasadnienie dla jego władzy i potężne narzędzie do kontroli społecznej. Doskonałym przykładem jest moment, w którym cesarz Konstantyn Wielki na początku czwartego wieku zdecydował się postawić na chrześcijaństwo. Dla rosnącej w siłę, ale wciąż prześladowanej religii był to dar z niebios. Zyskała ona status potężnego projektora i możliwość swobodnej ekspansji. A co zyskał Konstantyn i jego następcy? Zyskali system wierzeń. Co najważniejsze, zyskali legitymację. Władza cesarza przestała być tylko wynikiem siły militarnej. Stała się wynikiem boskiej woli. To on był pomazańcem Bożym na ziemi. Ten model, znany jako boskie prawo królów, zdominował Europę na ponad tysiąc lat. Jego psychologiczna siła jest ogromna. Bunt przeciwko królowi nie jest już tylko przestępstwem politycznym, za które grozi ścięcie, tylko staje się grzechem, za który grozi wieczne potępienie. To ostateczne połączenie prawa ludzkiego i boskiego, które czyni władzę świecką niemal absolutną. Król jest odpowiedzialny tylko przed Bogiem, nie przed ludźmi. Ale ten sojusz nie zawsze jest harmonijny. Czasem obie siły zamiast współpracować, zaczynają postrzegać się jako rywale. Wtedy dochodzi do konfliktu. O to, kto ma ostateczną władzę nad ludzkimi duszami i ciałami. Kto jest ważniejszy, papież czy cesarz? Prawo boskie czy prawo ludzkie? Najsłynniejszym przykładem tej walki w historii Europy był spór o inwestyturę między papiestwem a cesarstwem w jedenastym i dwunastym wieku. Z pozoru chodziło o techniczną kwestię. Kto ma prawo mianować biskupów? Papież czy cesarz? Ale w rzeczywistości była to fundamentalna walka o dominację. Ten, kto ich mianował, kontrolował nie tylko rząd dusz, ale też realną ziemską władzę i bogactwo. Ten konflikt pełen wojen i upokorzeń zakończył się kompromisem, ale na zawsze zdefiniował napięcie między władzą duchową a świecką w zachodnim świecie. A jak to wygląda dzisiaj? W świecie, w którym państwo i religia są formalnie rozdzielone. Model ten przybrał formę subtelnego przenikania. Gra toczy się dalej, ale jest znacznie mniej oczywista. Politycy w krajach demokratycznych, choć oficjalnie działają w ramach świeckiego prawa, nieustannie używają języka i symboli religijnych, by mobilizować swój elektorat. Religia staje się narzędziem w walce o władzę, a przynależność do niej ważnym elementem tożsamości politycznej. Jednocześnie obserwujemy, jak w pustce po tradycyjnych religiach same ideologie polityczne zaczynają przyjmować formę religijną.
Skrajny nacjonalizm z jego kultem narodu, świętymi bohaterami, męczennikami i rytualnymi marszami często działa jak świecka religia. Podobnie było z komunizmem, który miał swoich proroków: Marks, Lenin, święte teksty, manifest komunistyczny, inkwizycję, tajna policja i obiecywał zbawienie w postaci bezklasowej utopii na ziemi. To pokazuje, że mechanizmy, które przeanalizowaliśmy, są uniwersalne. Ludzki umysł ma fundamentalną potrzebę wiary w coś większego, w opowieść, która nadaje sens, w kodeks, który porządkuje świat i we wspólnotę, która daje poczucie przynależności. A tam, gdzie jest ta potrzeba, zawsze znajdzie się system. Czy nazwiemy go religią, czy ideologią polityczną, który spróbuje ją wykorzystać. Architektura wiary jest niezmienna. Zmieniają się tylko imiona bogów i nazwy świątyń. Okazuje się, że wiara nie jest to mgliste, mistyczne uczucie. To precyzyjna, niemal matematyczna odpowiedź na architekturę naszego własnego, głupiego umysłu. Zrozumienie tego nie musi prowadzić do cynizmu ani do utraty wiary. Może prowadzić do czegoś znacznie cenniejszego, czyli do świadomości. Świadomości, że pod każdą wielką opowieścią, pod każdym rytuałem i pod każdą wspólnotą kryje się tam ten sam głęboko ludzki mechanizm. A zrozumienie zasad tej gry jest pierwszym krokiem do tego, by przestać być w niej tylko pionkiem, a stać się jej świadomym graczem. Niezależnie od tego, w co ostatecznie zdecydujemy się uwierzyć. A ty w co wierzysz?